Przed nami pompa z rodziny SQ duńskiej firmy Grundfos. Dokładnie model sq 3-65. Pompa wykorzystywana jest do obsługi domu jednorodzinnego oraz systemów nawodnienia, czyli wydobycie wody z naszych lokalnych studni na działce. Pompa o wydajności 75 litrów na minutę i świetnym ciśnieniu 9,2 bara. Króciec tłoczny 5/4 cala. Oryginalnie wyprowadzony przewód elektryczny do przedłużenia. W naszej firmie HYPO przedłużamy takie przewody na odpowiednią długość, zależnie od tego, jak głęboko będzie pompa zamontowana. Piękna obudowa ze stali nierdzewnej, osłona kabla, przewód wychodzi z dolnej części. Element ssący w tym miejscu. Uwaga! Pompa posiada fabryczne zabezpieczenia przed pracą na sucho, przed przegrzaniem, przed wzrostem i spadkiem napięcia oraz przed przeciążeniem. Silnik trójfazowy z przetwornikiem częstotliwości, to znaczy, że zasilamy pompę jedną fazą, 230 V, a elektronika zawarta w silniku zarządza odpowiednio pompą. Dodatkowa funkcja soft start, to znaczy po otrzymaniu napięcia przez pompę, pompa powolniej rusza, aby wyeliminować uderzenie ciśnienia. Świetnie to chroni instalację przed rozszczelnieniem, wszystkie złączki i całą instalację. Pompa wykorzystywana jest do większych systemów nawodnienia lub transport wody na dalszą odległość. Może być sterowana poprzez standardowy wyłącznik z serii PM firmy Grundfos. Mamy wtedy on-off, albo świetnie nam posłuży do zbudowania całego zestawu hydroforowego ze zbiornikiem. I wykorzystujemy wówczas klasyczny wyłącznik ciśnieniowy. Zbiornik może być od małego 24-litrowego poprzez duże zbiorniki hydroforowe 300, a nawet 500 litrów. Mamy wówczas dużą instalację dla dużej rodziny. Zapraszam po pompy SQ do Pruszkowa. Jeśli nie wiesz, jaką pompę wybrać, koniecznie skontaktuj się z naszą firmą. Nasi doradcy czekają na Wasze telefony, aby doradzić najlepsze rozwiązanie. Zapraszam.